Lęk przed porodem, czyli tokofobia, to lęk przed ciążą i porodem, jest zaliczany do zaburzeń lękowych. Kobiety, które mają tę fobię, mają patologiczny lęk przed zajściem w ciążę, aby nie musieć rodzić. Ten strach może prowadzić do unikania zajścia w ciążę, nawet jeśli chcą mieć dzieci lub zdecydować się na cięcie cesarskie, aby uniknąć porodu pochwowego. Strach pojawia się w sytuacji, kiedy obawiamy się utraty kontroli nad własnym ciałem. Tak jest właśnie podczas porodu. Wysoki poziom adrenaliny i niepokój mieszają się z radością i wyczekiwaniem na nowego członka rodziny. W czasie porodu kobiecie towarzyszy nieznane dotąd emocje i ból, z jakim musi sobie poradzić. Na szczęście natura zadbała o odpowiednie mięśnie i matczyny instynkt, pozwalając na wydanie dziecka na świat. Musimy pamiętać, że każdy organizm jest inny, a porównywanie różnych doświadczeń, zwłaszcza trudnych, nie sprzyja oswajaniu się strachu. Dlatego dla własnego dobra i komfortu psychicznego warto porozmawiać z kobietami, które dobrze wspominają swój poród. A takich przecież nie brakuje. Ciężarne zastanawiają się, na jakich lekarzy oraz położne trafią właśnie na sali porodowej, a także jak będzie przebiegać pomiędzy nimi komunikacja. Kobiety przytłacza lęk związany z bólem. Zastanawiają się, czy sobie poradzą w roli mamy, czy będą miały siły na to, aby zająć się dzieckiem i jak szybko wrócą do wcześniejszej formy. Paraliżujący strach może przedłużyć, a nawet zatrzymać poród. Dlatego dobrze jest pracować nad jego opanowaniem. Patologiczny strach przed porodem może być zdiagnozowany przez lekarza psychiatry. Natomiast leczenie tokofobii wymaga pomocy z zakresu zarówno psychologii, jak i położnictwa. Natomiast ważne jest wsparcie bliskich, a także wiedza przekazana przez położne i lekarzy. Pojawiające się wątpliwości konsultujcie z położną i ginekologiem, czyli z osobami, którzy udzielą Wam konkretnych odpowiedzi. Warto zapytać się o to, w jaki sposób przygotować się do porodu i być świadomym tego, co się wydarzy. Więc, drogie mamy, warto się pytać, a my będziemy odpowiadać. Wszystkiego dobrego. Cześć!